Dziś walimy na całość, damy wielką banię. Nie ma czasu na smęty i na dołowanie.
Jest impreza u cygana, my musimy tam być. Można będzie do rana.
Czuję to w swoich implantach. Ten syf to błoto, te kody. Świat to jedna wielka pierdolona dzicz, a ja tu tylko cyberbubr, kurwa. Cyber kurwa, buber kurwa, pierdolę wasze neony. Jakie bydło, jakie świnie. Widziałem jeża pod trafostacją. Walił pałę do hologramu. A ten wąż, wąż się szlaja. To jest dramat, stary. To jest dramat! Saper kurwa, buber kurwa, pierdolę wasze neony. Jakie bydło, jakie świnie. I co? I nic, wszystko chuj. Mózg w chmurze. Serce w śmietniku. Jedna wielka cybernetyczna kurwa.
Z prawej, prawej. Od B W P w prawo jeszcze postrzelaj.
Bober.
Jesz! Uż! Kurwa!